Widoki, w zależności gdzie się akurat zatrzymaliście. Wiadomo, że też są momenty takie, że, że przyjechaliście i chcecie przejechać dany odcinek, bo w tym miejscu akurat nic nie ma. No to okej, wtedy można sobie przeznaczyć, że cały dzień jedziemy, bo potrzebujemy, żeby tam się dostać. Tak jak my wylądowaliśmy w Karlskronie, no i w Szwecji za bardzo nie mamy co oglądać, więc jedziemy do Norwegii i dzisiaj chcemy przejechać jakieś sześćset kilometrów, ale jeśli byście chcieli robić tak dzień w dzień, uwierzcie mi, w samochodzie jest na tyle głośno, że wam odpadnie głowa, będziecie się źle czuć. To będzie zero przyjemności, więc takie kilkaset metrów jest ok. Ups. Pan jechał, miał przyczepce otwarte okno, żeby mu się tam nie wyrwało. Okej, a jak się spakować na taki wyjazd? Co ze sobą zabrać? Pierwszego roku, jak wynajmowaliśmy samochód, właściciel polecił nam, żebyśmy nie brali naczyń, sztućców i jakichś innych rzeczy od siebie z domu, tylko kupili jednorazowe. W sumie spoko sprawa i tak zrobiliśmy. Po pierwsze, są o wiele lżejsze niż ceramiczne czy metalowe sztućce, a po drugie nie musicie ich myć. Wyrzucacie do kosza i po wszystkiemu. A w kamperze ważna jest gospodarka wodna. I tak jak powiedziałem, macie około sto litrów zbiornik, który ma wam wystarczyć na prysznic, mycie rąk, mycie naczyń i w sumie to, to tyle.